Psalm sto dwunasty. Szczęście bogobojnych. Alleluja. Szczęśliwy mąż, który się boi Pana i wielkie upodobanie ma w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi, pokolenie prawych dozna błogosławieństwa. Dobrobyt i bogactwo będą w Jego domu, a sprawiedliwość Jego trwać będzie zawsze. Wschodzi w ciemności jako światło dla prawych, łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Dobrze się wiedzie mężowi, który lituje się i pożycza, postępuje w swych sprawach uczciwie. Na pewno się nie zachwieje, sprawiedliwy pozostanie w wiecznej pamięci. Nie będzie się lękał niepomyślnej nowiny, mocne jego serce zaufało Panu. Serce jego stateczne lękać się nie będzie, aż z góry spojrzy na swych przeciwników. Rozdaje, obdarza ubogich, sprawiedliwość jego będzie trwała zawsze. Potęga jego wzmoże się ze sławą. Widzi to występny, gniewa się, zgrzyta zębami i marnieje. Pragnienie występnych w niwecz się obróci.